Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze. Witam Was serdecznie w sto osiemdziesiątym odcinku podcastu B S S bez tajemnic. Mam wrażenie, że ta druga setka podcastów idzie jeszcze szybciej niż pierwsza. No cóż, tak to chyba właśnie jest. Ale do rzeczy. Do dwusetnego odcinka mamy jeszcze trochę czasu, a teraz czas na kolejną porcję informacji. Dziś mam dla Was świeżutki raport z Litwy. Tak, z Litwy. Wczoraj, jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, został opublikowany najnowszy raport Invest Lithuania poświęcony sektorowi usług outsourcingowych i Centrom Usług Wspólnych. Invest Lithuania to litewski odpowiednik naszej Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, czyli P A I H U. Raport, o którym dziś Wam opowiem, to główne źródło informacji o wielkości, rozwoju i trendach na litewskim rynku B S S. No to zaczynamy. czterdzieści osiem stron, trzy główne rozdziały, dwadzieścia pięć różnych sekcji tematycznych i wszystko w języku angielskim podane w czytelny sposób. Wstęp do raportu napisał Laisvis Makulis, wiceprezes Invest Lithuania i zarazem najlepsza osoba w tej agencji, jeśli chodzi o wiedzę z zakresu branży B S S. Z Laisvisem znamy się od wielu lat i nie ukrywam, że jest on dla mnie głównym źródłem wiedzy o litewskim świecie nowoczesnych usług dla biznesu. Raport powstał na podstawie danych zebranych na początku roku dwa tysiące dwudziestego. W analizie rynku wzięło udział sześćdziesiąt sześć firm B S S, co stanowi osiemdziesiąt jeden procent wszystkich podmiotów B S S na Litwie. No to hop, kilka faktów. osiemdziesiąt jeden to liczba centrów G B S na Litwie. dziewiętnaście tysięcy to zatrudnienie w tych centrach. dwieście czterdzieści tylu średnio pracowników zatrudnia każde z centrów. czternaście procent. O tyle urosła branża w ciągu minionego roku. I kolejne czternaście procent to także poziom tak zwanego attrition rate, czyli rotacji pracowników.
No i ostatnia liczba, jedenaście. Tyle firm z listy Fortune pięćset ma swoje centra operacyjne na Litwie. Rozdział pierwszy raportu to ogólny przegląd sektora B S S na Litwie. W raporcie znajdziemy informacje o tym, skąd pochodzą inwestycje G B S na Litwie. Na pierwszym miejscu są Stany Zjednoczone, trzydzieści osiem procent. Potem kraje nordyckie, Wielka Brytania, Niemcy, Francja, Holandia i pozostałe kraje. Łącznie wszystkie inwestycje nordyckie stanowią trzydzieści pięć procent liczby centrów i aż czterdzieści dziewięć procent zatrudnienia. W raporcie znajdziemy także informacje o typach centrów. Aż sześćdziesiąt siedem z nich to centra typu Captive, jedenaście to już B P O I T O i trzy pracują w modelu hybrydowym. W publikacji tej znajdziemy informacje o wzroście zatrudnienia na przestrzeni ostatnich lat. Czy wiecie, że osiem lat temu sektor B S S-u zatrudniał pięć i pół tysiąca osób na Litwie, a ten rok wskaże już liczbę dwudziestu jeden tysięcy pracowników? No to ładny skok. W sekcji poświęconej litewskim miastom dowiemy się, że sektor lokuje się już nie tylko w Wilnie. Już ubiegły rok mówił o inwestycjach w Kownie, a teraz doszły kolejne dwie lokalizacje, Klaipeda oraz Panevėžys. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Panevėžys, tak brzmi nazwa tego miasta. Wiodące jest Wilno, to jak w Polsce Kraków, ale pozostałe miasta też walczą o nowe inwestycje. W raporcie znajdziemy dodatkowe informacje o Wilnie i Kownie. Znajdziemy także tak zwany G B S Success Stories, czyli pigułkę wiedzy o tym, co robią, jak są duże i iloma językami operują centra choćby takich graczy jak Danske Bank, Telia, Booking kropka com, Nasdaq czy też Moody's. No dobra, wskakujemy do wyników ankiety. W raporcie znajdują się dane o tym, w jakim stopniu centra G B S obsługują poszczególne regiony świata. Aż dziewięćdziesiąt siedem procent centrów obsługuje Europę, pięćdziesiąt osiem procent U S A, a trzydzieści trzy procent region Azji. trzydzieści dziewięć procent centrów obsługuje trzy lub więcej regionów. A jak jest z obsługiwanymi językami? Angielski? No wiadomo, sto procent centrów używa tego języka. Niemiecki? trzydzieści sześć procent, szwedzki dwadzieścia dziewięć procent, a polski? Hmm, dwadzieścia procent. Wszystkie te dane znajdziecie w raporcie. Ale to nie wszystko. Znajdziecie tu także informacje o procesach, które są obsługiwane przez centra na Litwie w podziale na główne funkcje, takie jak I T, finanse, H R i pozostałe, a następnie już jest także podział na konkretne procesy. Raport jest pełen dodatkowych informacji i komunikatów oraz komentarzy. Dowiecie się z nich także o językach programowania, automatyzacji czy też sztucznej inteligencji.
W sekcji H R-owej, poza wspomnianym czternastoprocentowym attrition rate, raport zawiera listę benefitów oferowanych pracownikom. A są to między innymi opieka medyczna, aktywności sportowe, ubezpieczenia na życie, dopłaty do studiów i nauki języków obcych, czy nawet zakup udziałów i dopłaty do opieki nad dziećmi. Część H R raportu odnosi się także do szkoleń i edukacji. Czy wiecie, że dziewięćdziesiąt dwa procent centrów B S S na Litwie zapewnia szkolenia i programy edukacyjne dla swoich pracowników? Raport nie byłby kompletny, gdyby zabrakło w nim informacji o współpracy z uczelniami i takie dane też tu znajdziecie. Podobnie zresztą jak i dane o wynagrodzeniach. No to wybierzmy sobie kilka z nich. Junior Accountant w F and A średnio zarabia tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem euro. Team Leader w F and A może zarobić nawet cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery euro. Specjalista I T? Proszę bardzo, średnio zarobi dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy euro. A specjalista od R P A może mieć pensję nawet na poziomie trzy tysiące czterysta dwadzieścia jeden euro. Raport opisuje siatkę wynagrodzeń dla trzydziestu różnych ról, wskazując wynagrodzenia minimalne, średnie i maksymalne. Opracowanie zamykają dwie sekcje: nieruchomościowa oraz Work in Lithuania. Ta pierwsza ma wylistowane przykładowe budynki biurowe w Wilnie i Kownie. A właśnie, wiecie jakie są tu stawki wynajmu? piętnaście i pół euro za metr kwadratowy w Wilnie, trzynaście euro za metr kwadratowy w Kownie. No to sobie to porównajcie teraz z tym, co my mamy w Polsce. Druga wspomniana część, czyli Work in Lithuania, to opis projektu badającego, kto jest zainteresowany pracą na Litwie. Polacy stanowią osiem procent z krajów odwiedzających strony Work in Lithuania, zaś Ukraińcy aż dwadzieścia procent. No to kończymy na dziś. Żaden podcast nie odda własnej lektury tego opracowania, więc zapraszam Was do ściągnięcia raportu Lithuania's Business Services Report dwa tysiące dwadzieścia, bo taką właśnie nosi nazwę, i samodzielnej jego analizy. Uwierzcie mi, jest co czytać i porównywać sobie na przykład z danymi, które mamy chociażby z naszego kraju. Linki oczywiście znajdziecie w opisie do tego odcinka podcastu. Tymczasem dziękuję za Waszą obecność dziś. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu B S S bez tajemnic. Pamiętajcie o subskrypcji także na YouTube. No to cześć, na razie, hej ho!